Tak samo też stawia, proszę Państwa, aha, i teraz jest różnicowanie sytuacji militarnej. W 1600 roku jest to obrona etnicznego terytorium, w 1605 obrona zdobyczy terytorialnych, w 611 odzyskanie utraconych ziem, ale przede wszystkim swego rodzaju, można powiedzieć, wyprawa krzyżowa. No i Skarga używa tutaj znowu nacechowanych wartościująco i emocjonalnie określeń, co też tutaj ksiądz doktor przywoływał z żołnierskiego nabożeństwa i zresztą inni mówcy tutaj też te waloryzujące określenia przywoływali. Formułuje następująco Skarga cele kazań. Sław się imię Jego błogosławione na wieki, bo dobre i nieodmienne, a wieczne miłosierdzie Jego. Dziękowanie. O tej radości wszystkiej korony naszej, chcąc się szerzej na uciechę wasze rozwieść, pierwej się do użałowania nad ludzką nędzą i płakania pobudzim, a potem się do przyczyn radości i do przestróg naszych za pomocą Ducha Świętego udamy. Obaczmyż i uważajmy, jakieśmy pociechy i wesele i dobrodziejstwa w tych zwycięstwach na tej wojennej wyprawie do Moskwy odnieśli, a umiejmy za nie dziękować i wdzięcznymi być. Proszę Państwa, przechodząc dalej do takich spraw bardziej istotnych, zwróciłbym uwagę, że właśnie tak, jak już mówiłem, mamy narratio i przedstawia ta narracja sytuację wewnętrzną, polityczną, w jakiej doszło do wojny, z opisem przebiegu walki i opisem odniesienia zwycięstwa. Następnie w centrum kazania sytuuje się właściwe dziękczynienie, a dalej jako kontynuacja, i tu bym się właśnie z panią Magdaleną Komorowską nie zgodził, bo przedstawiała wczoraj budowę kazania na moskiewskie zwycięstwo, a dalej jest nauka moralna, prawda, jako wynik dziękczynienia, czyli chodzi o pewne konsekwencje tego, proszę Państwa, konsekwencje tego dziękczynienia, czyli tego, co dalej, proszę Państwa, należy robić, jak tą sytuację wykorzystać. Oczywiście, jak już tutaj Państwo mówiliście i tutaj Pani Magdalena Komorowska zwłaszcza, odwołuje się Skarga do Biblii. To jest to jego główne źródło przykładów dziękczynienia, ale też w ogóle przykładów pieśni, dziękczynienia nie tylko związanego z podziękowaniem za wojnę. I rzecz charakterystyczna, we wszystkich tych trzech kazaniach pojawia się ten ostatni element. Debory i Baraka, ich pieśń przywołuje Skarga. Oczywiście no, wynika to z tej sytuacji strukturalnej, konstrukcji tej całej, proszę Państwa, skargowskiej wypowiedzi.
Zobaczymy, co tam mówi prezentacja dalej. O, i proszę Państwa, no poniekąd można powiedzieć, przechodząc ku konkluzji, to myślę, że to jest dość istotne w całości tych skargowskich rozważań. On przedstawia najpierw przeszłość dalszą, czyli tą złą sytuację przed wojną. Następnie przeszłość bliższą, czyli to, co już wspominałem, cudowne uzyskane zwycięstwo mimo niesprzyjających okoliczności, a więc dzięki opatrzności Bożej. Dalej, teraźniejszość, to jest to dziękczynienie, ten moment, który on tam, kiedy on się wypowiada w świątyni. I wreszcie mówi o przyszłości. Wykład moralistyczny dotyczy, proszę Państwa, przyszłości. Oczywiście nie unika też Skarga takiej kwestii jak kult świętych. Ten kult świętych pojawia się w zakończeniu, proszę Państwa, mów Skargi. To znaczy właściwie i na początku, i w zakończeniu stanowi taką, można powiedzieć, klamrę. I przywołuje tutaj świętego Stanisława, świętego Kazimierza, jak również Jadwigę i Wojciecha. Jeśli jest w stanie, to łączy, proszę Państwa, daty zwycięstw z uroczystością, ze świętami poszczególnych świętych. I proszę Państwa, rzecz tutaj myślę najważniejsza i nad tym chciałbym się tutaj skoncentrować. Kazania dziękczynno-triumfalne Skargi cechuje postrzeganie konfliktów ze wszystkimi sąsiadami w kategorii wojny religijnej. I tutaj może być to obrona katolicyzmu przed tak zwanymi poganami, a więc Turkami i Tatarami, oraz obrona katolicyzmu przed innowiercami, heretykami, czyli, znaczy oczywiście pojęcie Skargi heretycy, luteranami, wyznawcami kalwinizmu, jak i prawosławnymi. Wyodrębnienie w relacji trzech części, opowiadanie, dziękowanie i pouczenie, wykład moralny, pozwala objąć mówcy, jak już wspomniałem, te różne aspekty przeszłości, dalszej przeszłości bliższej. I teraz w swoich wypowiedziach w ten zakres czasowy, proszę Państwa, wprowadził mówca liczne motywy tworzące topikę mowy dziękczynno-triumfalnej. On je, można powiedzieć, rozmieszczał te motywy bardzo, bardzo dowolnie, w zależności od potrzeby. I nie można stwierdzić, że dany motyw występuje tylko w narratio albo tylko w zakończeniu. On może przechodzić z miejsca na miejsce nie naruszając tej struktury, którą przedstawiłem. Więc obejmując ten szeroki zakres czasowy, wprowadził mówca liczne motywy tworzące topikę mowy dziękczynno-triumfalnej jak. I tutaj można sobie też zobaczyć. Pokazanie wielkości niebezpieczeństwa zagrażającego ojczyźnie. Pokazanie przewagi armii nieprzyjaciela, tu w punkcie wyjścia. Pokazanie braku gotowości wojska Rzeczypospolitej do obrony. Ale i, proszę Państwa, żal z powodu śmierci chrześcijan na polu walki. Zauważmy, że większość tych wojen to są wojny z innymi wyznawcami chrześcijaństwa, niekoniecznie tak samo wierzącymi jak Skarga. Dalej, proszę Państwa, zwycięstwo jest cudownym darem Boga. Ocalenie zdobyczy ustrojowych oraz uchronienie świątyń przed zniszczeniem, świątyń i domów przed zniszczeniem. To jest topika ekshortacyjna. Zachowanie bądź rozszerzenie granic państwa. Podziękowanie dla stanów Rzeczypospolitej oraz rycerstwa lub odwrotnie. To stany dziękować mają hetmanowi i rycerstwu. Tu w zależności od sytuacji. Wezwanie do nagrodzenia żywych urzędami i poległych pochówkiem oraz wezwanie do opieki nad sierotami. To nie zawsze się pojawia. Po wyczynie się pojawia, później zanika ten motyw. Zalecenie, by uważać zwycięstwo za dar Boga. Dalej, już w takiej sferze moralistycznej mieści się pochwała czynu młodzi rycerskiej i stawianie jej za wzór następcom. Następnie, ważniejsze jest zwycięstwo nad grzechem niż sukces militarny. Czyli Skarga, proszę Państwa, w ten dyskurs o wojnie, w ten świat wartości wprowadza też aspekt osobistej relacji człowieka z Bogiem, czy to żołnierza, czy to też osoby świeckiej. I pokazuje, że ten aspekt osobistej relacji ma wpływ na, proszę Państwa, tą całość, na spojrzenie na sprawy państwa i na ład w państwie. Dalej, ganienie zaniedbujących troskę o ojczyznę. Następnie piętnowanie prywaty, braku troski o dobro wspólne, jak też piętnowanie grzechów publicznych, między innymi braku zgody. Dalej, co typowe dla Skargi, grożenie upadkiem państwa, gdy nie zostaną te bolączki czy też choroby wyeliminowane. Następnie, lepiej toczyć wojnę niż bogacić się w czasie pokoju, czyli Skarga potępia bogactwo, potępia prowadzenie życia gospodarczego w spokoju, bo wtedy jak się szlachta bogaci, to zapomina o wartościach, koncentruje się na konsumpcji, co przeszkadza jej w zachowaniu, można powiedzieć, czystego serca.
I wreszcie, proszę Państwa, zachęta do podjęcia kolejnej wojny. Tak jest w dziękowaniu. Albo z drugiej strony wzywa do gotowości do obrony w czasie pokoju. Tak jest w kazaniu na moskiewskie zwycięstwo. Czyli dobór argumentów w pewnej części, proszę Państwa, uzależniony jest od specyfiki sytuacji militarnej i politycznej, od przeciwnika, z którym przyszło toczyć zmagania. Obok więc punktów stałych pojawiają się fakultatywne, jak w przypadku kazania Popłyczyńskiego, przywrócenie zgody w ojczyźnie, przebaczenie zwolennikom Maksymiliana. Dwukrotnie też Skarga sięga po topos tonącego okrętu. To też już wczoraj wspominano, tak samo jak dwukrotnie pojawiają się w tych kazaniach te motywy angelologiczne. I teraz jeszcze jedna taka już finalna refleksja. Zauważyć należy, iż wiedzę o wojnie i o regułach na niej obowiązujących Skarga nie czerpał z autopsji, ale proszę Państwa czerpał z Biblii. Można powiedzieć trochę jak pleban z wyprawy plebańskiej. Prawda? Obie te postaci budują swoją wiedzę, ta postać literacka i Skarga budują swoją wiedzę o wojnie i dają przykłady zachowania się na wojnie wynikające z tego, co jest w Biblii. Sporadycznie przywoływał Skarga przykłady z historii, w tym także z historii antycznej. Starał się rzutować starotestamentowe pojęcie wojny na stosunki panujące we współczesnej mu Rzeczypospolitej. Dlatego też siłą rzeczy, zwłaszcza w sytuacji sukcesów odniesionych na polu walki, wbrew spodziewaniu, gdy wydawało się, że sprawy są stracone, chętnie budował analogię między walczącym ze swymi wrogami narodem wybranym Izraelem, a Rzeczą Pospolitą. Nie sugerował jej specjalnej mesjanistycznej roli, tę zastępowało przekonanie, iż jest przedmurzem chrześcijaństwa. Dowodził jednak szczególnej opieki Boga i pokazywał sukcesy w polu jako świadectwa interwencji Stwórcy. Dziękuję bardzo. Przepraszam za chaotyczność, ale no myślę, że czytanie tego nie jest dużo sensowne.